Cześć! W tym odcinku bardzo krótko i sensownie sprawdzę dla Was trzy ogłoszenia o pracę, a właściwie to znajdę je dla Was. Znajdę trzy ogłoszenia o pracę w Niemczech, w Kolonii, ponieważ ja mieszkam w Kolonii, czyli w jednym z największych miast w Niemczech. Pokażę Wam, na jakich portalach szukać pracy i znajdziemy dwa, dwie oferty pracy na produkcji bez języka niemieckiego i bez wyjątkowych, bez wyjątkowego doświadczenia zawodowego. Będą to oferty pracy z pośrednikiem pracy, czyli firmą, która um, pośredniczy w wynajmowaniu, oraz znajdę dla Was jedną ofertę, gdzie nie ma pośrednika pracy, a zatrudnienie jest bezpośrednio u pracodawcy niemieckiego. Zaczynamy! Pytaliście mnie w komentarzach, jak znaleźć pracę na początku w Niemczech, jak znaleźć pracę bez pośrednika pracy, gdzie szukać pracy bez języka niemieckiego. Więc postanowiłam dla, znaleźć dla Was w internecie trzy oferty pracy, jak ja ich szukam, wspólnie przeanalizować, co jest napisane w tych ofertach, jak macie rozumieć je, jakich złotych słów dla Was szukać i co jest dla Was w takich ogłoszeniach istotne, jak powinniście je rozumieć na swój sposób i jak aplikować na nie. W tym odcinku znajdziecie najważniejsze wyrażenia, jakie są istotne, czego musicie właśnie szukać w ogłoszeniach, na co musicie zwracać uwagę i co przez język fachowy chce Wam powiedzieć właściwie ta osoba, która pisze to ogłoszenie. Na przykład tutaj Produktionshelfer to już jest jakiś pomocnik na produkcji. M W, czyli poszukują i mężczyzn, i kobiet. Tutaj chodzi o produkcję jakichś farmaceutycznych tabletek, pełen etat. I tutaj nawet piszą, jaka jest stawka, czyli dziesięć euro do dziesięć przecinek dziewięć brutto za godzinę, czyli netto można tutaj liczyć no, na jakieś osiem, osiem pięćdziesiąt mniej więcej. I e, piszą również, że są różne zmiany, czyli Früh- und Spätschicht. E, a, zależnie od zmiany jest stawka, czyli albo rana, al-, poranna, albo późna, ale nie piszą na przykład o nocnej zmianie. Jakie tutaj są wymagania? Pewnie tutaj Bewerbung, czyli aplikacja. Tutaj akceptuję wszystkie ciasteczka. Tutaj Dein Ansprechpartner. E, pani Polman, czyli do tej osoby można zadzwonić, jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania. Tutaj pewnie jest opis, tak. Tu jest napisane stanowisko Produktionshelfer.
I opis. Aufgaben, Tätigkeiten, zadania do wykonania. Verpacken von rezeptfreien Arzneimitteln. Verpacken, czyli jakieś pakowanie czegoś. Arbeiten an Verpackungsmaschinen, jakaś praca przy maszynach pakujących. Packen von Faltschachteln i pakowanie jakichś kartoników. Profil Anforderungen to jest dla Was ważna zakładka. Mówi o tym, jakie są wymagania, czego oni od Was oczekują. Erfahrungen im Produktionsbereich wünschenswert, aber kein Muss. O w, w, w doświadczenie w, na produkcji mile widziane, ale nie jest musem. Flexible, sorgfältige und selbstständige Arbeitsweise. Flexibel, czyli że jesteście skłonni dopasować się na przykład godzinowo, dopasować się. Sorgfältige und selbstständige Arbeitsweise, czyli samodzielna i dokładna praca. Teamfähigkeit. A tutaj unser Versprechen, czyli to, co oni oczekują. Zwróćcie uwagę, jak krótkie są wymagania. Są tylko trzy punkty w profil Antwort, znak, że nie oczekują zbytnio dużo. Nie ma na przykład nic napisane o języku obcym, o języku niemieckim, jakie jest wymagane, co oznacza, że to jest dla Was wolne pole do umiejętności językowych, że jeżeli nie umiecie po niemiecku, to to jest dla Was dokładnie idealne ogłoszenie. Nie piszą tutaj również o żadnej szkole wymaganej, żadnym doświadczeniu, doświadczenie mile widzialne, ale nie jest mus. Czyli to jest takie ogłoszenie, które jest bardzo otwarte i na nie praktycznie każdy może aplikować. I tutaj co oni oczekują? Unbefristeter Arbeitsvertrag, czyli umowa na czas nieokreślony, leistungsgerechte Vergütung, że wypłata według jakichś taryf, persönliche Betreuung i że to jest, że jest ktoś osobiście się Wami opiekuje, beste Übernahmechancen, bardzo dobre szanse na przejęcie, czyli pewnie to jest jakaś firma typu um, Zeitarbeitsfirma albo Leihfirma, która jest, um, no, Was jakby wynajmuje jako pracownika i przekazuje dalej do firmy i pracujecie u nich, ale że są duże szanse przejęcia. Dalej. Produktionsmitarbeiter na przykład, czyli też pracownik przy produkcji, e, męski, damski. Tutaj Trenkwalder Personaldienste. Jak widzicie, że już jest coś Personaldienste, to też możecie się domyślić, że to jest jakaś firma typu Zeitarbeitsfirma albo Leihfirma, gdzie też nie pracujecie bezpośrednio u pracodawcy firmy tej docelowej, tylko przez kogoś jesteście zatrudnieni. Ihre Aufgaben, czyli tu mniej więcej macie zadania. I tutaj jeszcze jest napisane, jest ta mała kofa, czyli małe Mm, e, e, Koffer. Tutaj to, to Vollzeit jest napisane, czyli to praca na pełen etat. Baugruppen, Montage, Metalle, Schieben Metalle, Montieren, Verschrauben. Mniej więcej są zadania wypisane, że jakieś montowanie w grupie metali, um, przesuwanie metali, montowanie czy Schraube to jest śruba, jakieś coś z śrubami. I tu już jest też napisane Ihre Qualifikationen. Erste Berufserfahrung. Pod Ihre Qualifikationen możecie znaleźć to, czego oni od Was oczekują, jakie Wy macie kwalifikacje. Erste Berufserfahrung in der Bearbeitung von Metallen, czyli pierwsze doświadczenia zawodowe w obróbce metali. Von Vorteil Teamfähigkeit, Kommunikationsfähigkeit, Berufs Quereinsteiger sind willkommen. I teraz piszą o tym, że mm, mm, trochę jest tak, tak nieładnie napisane, bo te, te słowa są połączone, ale już Wam mówię, co to jest napisane. Erste Berufserfahrung in der Bearbeitung von Metallen von Vorteil, czyli znowu mile widziane pierwsze doświadczenie w mm, obróbce metali, ale niekonieczne. Dalej Teamfähigkeit, Kommunikationsfähigkeit, Berufs, tu nie widać, co jest napisane, czyli mile widziane również umiejętność pracy w zespole, komunik- komunikatywność. To wszystko są takie cechy, które mm, pamiętajcie o tym, że nawet jeżeli uważacie, że tego nie macie, to to są cechy, które można sobie wyrobić w trakcie pracy i które można, których można się po prostu nauczyć. To nie jest jakaś, jakiś kamień milowy w pracy. Więc praktycznie zawsze możecie powiedzieć, że to posiadacie te cechy. I teraz bardzo ważne zdanie, Quereinsteiger sind willkommen. To jest zdanie złoto dla Was, bo jak to widzicie, to wiecie, że, że tutaj oni oczekują, są otwarci na pracowników, którzy nie mają doświadczenia, którzy chcą zmienić branżę, którzy przyjechali z jakiegoś innego miejsca i są otwarci na całkowicie nowe stanowiska pracy, którzy nie mają doświadczenia, a oni ich przyuczą. Więc Quereinsteiger sind willkommen to jest super ważne zdanie. I tutaj takie plusy tego, co dla Was wynika z pracy. Wejdźmy jeszcze tu na chwilę. Zobaczmy, czy coś jest dodatkowo napisane. Zustimmen akceptuje te ciasteczka. Tu jest napisane miejsce, rozpoczęcie pewnie trzeciego luty, czyli o, to już jest jakieś stare ogłoszenie, może wciąż szukają. Kolonia, elektronika, pełen etat, produkcjon. Oczywiście tutaj nie podają e, dokładnej firmy, u której, w której byście pracowali, e, tylko dane tej firmy outsourcing, Trenkwalda się nazywa, Outsourcing i H R Services. Outsourcing to też jest taki punkt, takie słowo, słowo dla Was ważne, że to jest jakaś firma, która też Was wynajmuje. Tu jest to samo napisane. Ok, teraz czy uda nam się znaleźć jakiś, jakąś yy, Stanowisko pracy, gdzie jest to bezpośrednio u firm, w firmie, bez jakiejś Leihfirmy. Na przykład na kmita kropka de. Aushilfe Produktionshelfer. Sprawdźmy. Studitemps. Studitemps Temps po francusku to jest czas, czyli to też już można się domyślać, że to może być jakaś... O, zobaczcie, tutaj na przykład Deutsch fortgeschritten, czyli tutaj już oczekują bardzo dobrego niemieckiego. Jeżeli ktoś nie mówi dobrze po niemiecku, to to nie jest dla niego e, praca. Aha, czyli tutaj można też przeczytać, że to jest platforma zbudowana dwa tysiące ósmym, czyli to nie jest firma produkcyjna, więc to będzie też Zeitarbeitsfirma. Patrzymy dalej. Chciałabym znaleźć jakąś taką jedno stanowisko, gdzie nie, gdzie nie pracuje się przez mm, Randstad, Die Jobmacher, to już wszystko widać, że to też są jakieś Leihfirmy. Arbeitsvermittlung, Personalservice, to wszystko są firmy, gdzie pracujecie przez firmę pośredniczącą. Horizon, mm, mhm. Job Raccoon to też. No, czy uda nam się coś znaleźć? Arbeitsvermittlung. Może w jakimś, w na jakiejś innej. A na Stepstone. Akzeptieren, bo to tylko ciasteczka. N K T. Maschinenführer. A zobaczmy na przykład tutaj obsługa maszyn. Jakie są wymagane? Mauser Werke G M B H. To będzie chyba bezpośrednio u firmy. Nie chcę na razie obliczać mojej, mojego dochodu. Mauser Packaging Solutions ist ein globaler Marktführer, czyli tu jest opis prawdziwej, rzeczywistej firmy, którą widać na zdjęciach, czyli to jest stanowisko pracy, gdzie nie ma firmy pośredniczącej. W Brühl, pełen etat pracy. Tydzień temu się to pojawiło. Mauser Werke G M B H to jest główna strona, czyli widzicie, na Stepstone znaleźliśmy jedną ofertę. Tu jest opis firmy, że szukają w Brühl, to jest koło Kolonii. Diese Aufgaben erwarten Sie, czyli to są zadania, które oczekują, które będziesz wykonywał. Einrichten und Bedienen von Maschinen, Falz- und Schweißmaschine, e, obsługa maszyn, przygotowywanie, ustawienie jej. Warten, Pflegen und Reinigen der Maschinen. E, Warten to jest wykonywane takie e, systematyczne e, działania przy różnych maszynach, typu na przykład sprawdzanie, czy, czy czy taki T Ü V, takie regularne sprawdzanie, czy wszystko jest w porządku. Pflegen und Reinigen, czyli taka opieka, obsługa, czyszczenie maszyn. Durchführen, durchführen und dokumentieren von Qualitätskontrollen, przeprowadzanie i dokumentowanie kontroli jakości i Produktionsüberwachung i kontrolowanie, patrzenie na, prze, prze, na produkcję. To są wszystko takie zadania, które wydają się, że nie potrzeba tutaj jakiejś specjalnej szkoły. Ktoś, kto jest technicznie um, utalentowany, kto potrafi pracować systematycznie, kto potrafi się szybko uczyć, kto potrafi zrobić o sobie też dobre wrażenie. Myślę um, bardziej um, ktoś, kto miał już doświadczenie z jakimiś maszynami, może mieć tutaj duże szanse. Sie sind ideal mit dem folgenden Profil, czyli czego oni oczekują od Ciebie. Jaki masz profil? Ausbildung zum Industriemechaniker, Mechatroniker oder vergleichbare technische Berufsqualifikationen ist von Vorteil. Um, no piszą tutaj o Ausbildung, jakiś Industriemechaniker, mechaniker industrialny, mechatroniker albo po, podobne techniczne doświadczenia zawodowe, ale znowu jest dopisane, zwróćcie uwagę, ist von Vorteil, czyli mile widziane, ale nie jest konieczne. I to dla Was też złota wskazówka, że oni by pokazują, że to jest mile widziane, ale nie jest konieczne, jeżeli tego nie macie, nie oznacza zaraz, że odpadacie. Praktische Erfahrung im Produktions- oder Handwerksbereich. Mechaniczne, praktyczne doświadczenie w dziale produkcji albo w dziale takim handwerklichen, czyli takim jakimś ręcznym, złota rączka, jakieś takie techniczne prace. I tutaj pamiętajcie, że to mogą być nawet, um, można w, w rozmowie kwalifikacyjnej w C V podać y, doświadczenie, które zdobyliście w garażu z tatą, jeżeli pomagaliście mu y, coś tworzyć, coś naprawiać. W domu często pracowaliście, może ktoś, jakiś wujek brał was na pracę i nie macie nawet za to doświadczenia z jakiegoś zaświadczenia od wujka, ale potraficie o tym napisać i potem się przygotować do rozmowy, żeby o tym opowiedzieć. To są niesamowicie wartościowe umiejętności, które również tutaj mogą zapunktować na to stanowisko. Fähigkeit zum selbstständigen Handeln im Rahmen des, czyli samodzielna praca. Um, po prostu chodzi o to, żebyście, że nikt nie musi nad wami stać i że można wam zaufać. Bereitschaft zum Mehrschichtdienst, gotowość do pracy w różnych, um, w, w, w sześć, sześć nocna i poranna, że też w nocy. A, i tutaj sehr gute Deutschkenntnisse in Wort und Schrift, czyli bardzo dobra umiejętność języka niemieckiego w piśmie i w, w mowie. Zuverlässigkeit, Teamfähigkeit, czyli że można na Was liczyć i możecie umiecie pracować w zespole. Czyli podsumujmy, no i tutaj fantastyczne um, takie opcje, które oni oferują jako pracodawca, czyli jakiś e, bon na sport, jakaś kantyna, ticket miesięczny do, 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 na dojazdy, jakiś lekarz, który jest na miejscu, bezpłatne parkingi, takie rzeczy. Także firma, która dba o pracownika. No, ważne tutaj na pewno jest dla wielu, że jest napisane bardzo dobre, bardzo dobra znajomość języka niemieckiego w piśmie i w mowie. Natomiast mm, proszę, żeby ta część z Was, która już mówi po niemiecku, jakoś dogaduje się, która pracowała w Niemczech już trochę i która po prostu już komunikatywnie się dogada sama, żeby nie, nie, nie skreślała siebie zaraz, tylko wręcz przeciwnie, żeby widziała swoją szansę w, tej, w tym, w tym stanowisku, bo co to znaczy bardzo dobrze? Pamiętajmy o tym, że to jest pojęcie bardzo względne. Bardzo dobrze nie oznacza B dwa albo A dwa albo C jeden. Bardzo dobrze oznacza tak jak wypadniecie, tak was ktoś określi jako bardzo dobrze, albo tak jak wy sami się sprzedacie jako bardzo dobrze, tak ktoś weźmie też was za bardzo dobrze. Więc kwestia jest tego tutaj, żeby przygotować dobre C V, bezbłędne, a to możecie zrobić z pomocą czyjąś, nie musicie tego zrobić sami. Ktoś Wam może pomóc, odpłatnie albo nieodpłatnie, przygotować piękne C V, poprawne językowo, atrakcyjne, takie przyciągające wzrok, które natychmiast zostanie wybrane z pośród y, całego sztapla innych, a potem na rozmowie się przedstawić dobrze. Może nie mówić za dużo, żeby ktoś się nie zorientował, że robicie błędy, albo że jesteście niepewni, ale być przygotowanym na, wiecie, na, na, na złoto, na pamięć, że jak się was w, przez sen wybudzi, to że umiecie opowiedzieć te dwadzieścia zdań o sobie, takich fest, takich, takich pasujących idealnie do tego stanowiska. I ja jestem przekonana, że spełniając te kryteria, ma się bardzo duże szanse na takie stanowisko z takimi e, korzystnymi cechami w firmie bezpośrednio, a nie u pośrednika. Pamiętajcie, że dla Was jest bardzo istotne, żeby szukać w ogłoszeniach na przykład, czy jest wzmianka o języku niemieckim. Jeżeli nie jest nic napisane o języku niemieckim, to znaczy, że szukają kogoś, kto ewentualnie nie mówi po niemiecku albo mówi bardzo słabo. Oni nie mogą w ogłoszeniu napisać wprost oferta bez języka pracy, bez oferta pracy bez języka niemieckiego, bo to byłoby pójście na łatwiznę, to byłoby z góry mm, stawianie za niskich wymagań, a oni te, też tego nie chcą, bo chcą oczywiście mieć jak najlepszych pracowników, wykwalifikowanych, ambitnych, osób, które może teraz zaczynają nie tak wysoko, ale które wiedzą, że się pną do góry i chcą być coraz lepsze. Mam nadzieję, że to Wam pomoże nieco i rozjaśni rynek ofert pracy w Niemczech. Pomoże również zrozumieć, jak szukać tych ofert pracy, na co zwracać uwagę i że dzięki temu będziecie też bardziej odważni w aplikowaniu o różne oferty pracy, żeby nie szukać tylko i wyłącznie w Niemczech przez grupy polskie, Ale dosłownie w internecie po niemiecku, bo można przez konkretne słowa, hasła szukać fajnych ofert pracy. Jeżeli Wam się to spodobało, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, gdzie ja wyszukuję dla Was konkretne oferty pracy na konkretne stanowiska, bardzo proszę, ale dajcie mi o tym znać w komentarzu. Serdecznie Was pozdrawiam, bardzo proszę o lajka i o subskrypcję. Będę Wam bardzo wdzięczna. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!